Witajcie, kochani. Zapraszam Was na czytanie z okazji pełni księżyca w znaku Strzelca, która będzie miała miejsce 11 czerwca. Dosyć intensywny będzie to czas. Nazwa truskawkowa tej pełni, ale nie dajcie się zwieść różowej słodkości. To jest czas decyzji, to jest czas ruszania do przodu, to jest czas pełen mobilizacji i aktywacji, tak? Dobra, zobaczmy sobie najpierw z energii ogólnych, jaka ta pełnia dla nas wszystkich będzie. 9 denarów, rycerz denarów, <laughs> wow, i 7 pucharów. No kochani, to jest czas, który ma nam pomóc wejść w dobrobyt, swój własny, tylko i wyłącznie własny, kochani. Gdzie energie będą nas namawiały do ruszenia do przodu, bycia odważnym, do tego, żeby podejmować jakieś kroki, które może wcześniej nie były podejmowane ze względu na lęki, obawy, brak planu, brak schematu działania. Tutaj energie wyższe mówią, aby ci było wygodnie, aby ci było cudownie, abyś się mógł czuć bezpiecznie, komfortowo i być dumnym z siebie, zrób pierwszy krok. Zagospodaruj najpierw ten teren, który zobaczysz przed sobą, a dzięki temu łatwiej będziesz mógł posuwać się do przodu. Przed tobą jest długa droga do celu, ale jest ona osiągalna. Tak? Rycerz denarów jest jedynym rycerzem, który naprawdę dociera do celu. On jest powolny, stateczny, ale on ma plan, on ma pomysł, on idzie etapami od punktu A do punktu B. Jaką macie jeszcze wskazówkę? Wybierajcie mądrze, ponieważ macie do wyboru różne możliwości. Może to już jest koniec po prostu marzenia, fantazjowania na jakiś temat, tracenia czasu na wysyłanie zamówień, tak, i manifestowanie swoich marzeń. Pora wziąć się, kochani, do roboty. Pora zrobić pierwszy krok w tym, aby materialnie te nasze marzenia, nasze plany mogły się ziścić. Tak ja to widzę. Dobra, zobaczmy, co tutaj jeszcze nam dopowie księżycologia. Znajdź równowagę między duchowością a praktycznością. To jest właśnie to, o czym mówiłam, tak? Że już dosyć po prostu tkwienia w tej sferze marzeń, fantazji, duchowych manifestacji. Pora po prostu zrobić realny krok do przodu. I pokaż światu swoje prawdziwe ja. No pięknie. Pora na rewolucję, pora na ruszenie do przodu, pora na aktywność, kochani, tak? I co mamy jeszcze z wyroczni? <laughs> Piękna karta. Kochani, niezależność. Aby osiągnąć swoją niezależność, aby być dumnym z tego, co posiadam, ze swojej pracy, ze swoich umiejętności, ze swojej odwagi na to, że mogłem ruszyć do przodu. Mamy tutaj obietnicę niezależności, niepodległości, suwerenności, tak? W momencie, kiedy jesteśmy silni, mocni, pewni siebie i swoich działań, jesteśmy wolni, kochani, tak? To jest wolność. Absolutnie. Dobrze, przejdziemy sobie za chwilę do kolejnych znaków zodiaku, w kolejności od barana do ryby i zobaczymy sobie, jak te energie pełni będą się dla Was wszystkich układały. Przypominam, nie ma czasówki, znaki zodiaków są widoczne na kartach. Można sobie spokojnie scrollować do danego znaku. Ok. No dobrze, to jedziemy, zaczynamy od baranka. I baranek ma rycerz pucharów i 9 mieczy. Rycerz pucharów, 9 mieczy. Coś tu, baranki, moje drogie, będziecie chyba w pełni bardziej uwrażliwione na uczucia, na emocje, na to, że być może wasze emocje nie są odwzajemnione, a może macie jakieś lęki i obawy, że coś wam się nie zgadza w tych waszych relacjach emocjonalnych. Dużo dajecie, dużo oferujecie, a w zamian być może czujecie się w jakiś sposób zranieni. Zobaczmy, jakie macie wskazówki. Wnioski są na wyciągnięcie ręki, kochane barany. Myślę, że 9 mieczy z reguły to są, kochani, energie waszych myśli, i to takich czarnych scenariuszy, tak? Dramatyzowania na temat tego, co się między wami dzieje. Wnioski są na wyciągnięcie ręki i dodatkowo macie kartę poddaj się temu, co wyższej sile, wyższej energii. Oddaj się temu, oddaj się modlitwie, proś o to, aby twoje relacje być może znalazły no, szczęśliwy oddźwięk, tak? Żeby ta energia dawania i brania była w równowadze, a nie tylko, że ty z siebie dużo dajesz, a w zamian otrzymujesz naprawdę niewiele. Myślę, że tu baranki będą bardziej emocjonalnie poruszone w tę pełnię. Byk.
I byk mamy rydwan. I as buław. Wow. No, byki chyba się przebudzą do życia. Ruszą do przodu po sukces, po zwycięstwo. Zaprzęgną w ten rydwan życia swoje dobre i złe doświadczenia, wyciągną z tego wnioski i zrobią z tego wspaniały użytek. Ruszycie do przodu, kochane moje. Być może wasze plany, wasze oczekiwania właśnie teraz zyskały klarowność, jasność. Będziecie miały ochotę na nową przygodę, na nowe wyzwania. No i super. Zobaczmy w takim razie, co jest w dopowiedzeniu. Nadchodzi nowy początek. No dokładnie tak, jak mówiłam. I dodatkowo, kochani, nie musicie się bać. Macie protekcję, macie ochronę sił wyższych. Absolutnie jest to właściwy kierunek. Jesteście dobrze zaopiekowani i naprawdę idziecie po ten laur zwycięstwa. On jest dla was przeznaczony, on na was czeka, więc pora ruszyć do dzieła, tak? Wspaniale, wspaniale macie byczki. Okej, co mamy u bliźniąt? Bliźnięta mają wieżę i 8 mieczy. Kochane moje, może się coś wydarzyć, albo już się wydarzyło, co było dosyć zaskakujące i nieoczekiwane i może nawet wzbudziło wasz gniew lub opór lub przerażenie, co spowodowało, że stanęliście w miejscu, obudowaliście się własnymi myślami, własnymi jakimiś takimi myślami, które odbierają wam poczucie własnej wartości, poczucie własnej sprawczości, poczucie, że naprawdę możecie jednak znaleźć rozwiązanie na to, co się dzieje. Pamiętajcie też, że wieża przynosi przykre szarpnięcia, przykre tąpnięcia, które mają na celu zwrócić twoją uwagę, że coś w tym scenariuszu nie gra, coś jest nie dla ciebie, coś ma słabe fundamenty, które wcześniej czy później i tak by runęły. I tu wszechświat daje tak zwanego kopniaka z góry, ponieważ ty, drogi bliźniaku, nic z tym nie zrobiłeś wcześniej. Więc tutaj może być trochę dramatu, trochę emocji, trochę przykrości. Co jeszcze macie dodatkowy jako przekaz? Czas na działanie, a nie na obudowywanie się właśnie bezruchem i takimi myślami, że nie mam wyjścia z tej sytuacji. Kochani, wyjście zawsze jest. Należy tylko zdobyć wiedzę, która po prostu pokaże wam to wyjście. To, że będziecie siedzieć w miejscu i dramatyzować i wzbudzać w sobie lęk i obawy przed tym, że możecie rzeczywiście coś zrobić, jest naprawdę stratą czasu. Zobaczcie, przed Wami czas wzrastania. Ta wieża przynosi Wam naprawdę, zresztą zaraz sobie jeszcze dopowiemy do tej wieży stricte, co ona Wam przynosi, żeby Was troszeczkę uspokoić. 8 pucharów. Ona przynosi Wam jasną i klarowną informację. Pora odejść od sytuacji, związków, relacji, które nie dają Wam już emocjonalnego wsparcia, gdzie nie ma czym się nakarmić emocjonalnie, gdzie już wszystko się wypaliło, gdzie pora już najwyższa, żeby ruszyć w drogę lub coś z tym zrobić, tak? A nie tkwić w tym pozornym komforcie i uważać, że nie ma z tej sytuacji wyjścia. Mhm. Czas wzrastania, czas na działanie. Nie załamujemy się, drogie bliźnięta, tylko szukamy wyjścia z sytuacji, szukamy rozwiązań, działamy. Raczki. Raczki, co dla Was na ten czas? Paź pucharów, <laughs> jaki śliczny. Paź pucharów i, kochani, sąd ostateczny. Coś się waszym... No tak, mamy Jowisza w raku, więc nie dziwota, że wy powstajecie jak Feniks z popiołów. Są jakieś niespodzianki, są jakieś randki, flirty, informacje, wiadomości bardzo radosne, które powodują motyle w brzuchu, które powodują, że czujecie lekkość działania, lekkość umysłu, wyższą świadomość tego, gdzie jesteście, co robicie, z kim przebywacie i jaką energię z siebie wysyłacie innym, tak? W świat. Bardzo piękna, wzniosła, lekka, szampańska, bym nawet powiedziała, energia dla Was na ten czas pełni. Co macie w dodatkowym przekazie? Komunikacja jest kluczowa. Rozmawiajcie, kontaktujcie się, flirtujcie, rozpoczynajcie jakieś nowe znajomości. Paź pucharów to jest początek jakichś emocjonalnych, fajnych spotkań. Więc rozmawiajcie, kontaktujcie się, komunikujcie, flirtujcie, randkujcie. No i co jeszcze macie? No <laughs> oczywiście przy takich energiach, cóż innego może być? Przyjemność, kochani. Przyjemność, lekkość, radość. No bardzo fajny dla Was czas ta pełnia rozpoczyna. Co mamy u lwa?
Rycerz mieczy i 5 buław, wow, wow, wow. Lew w tę pełnię uzbroi się w miecz i ruszy do boju i zacznie załatwić, dostanie takiego kopa od tej <laughs> pełni truskawkowej, że postanowi załatwić sprawy, które już dawno były do załatwienia. Być może to jest odpowiedni czas, może w tej chwili czujesz po prostu, że jesteś w sile i w mocy, aby stanąć w szranki, pokazać, co sobą reprezentujesz, kim jesteś. Dla niektórych jest to oczywiście pokazywanie siebie w sensie stawania do konkursów, pokazywanie swoich pomysłów, swoich projektów. To są przesłuchania, to są wysyłania CV. Coś tutaj ruszy do przodu i już macie dosyć czekania i idziecie zero-jedynkowo, nieważne czy droga wąska czy szeroka, czy są na niej jakieś niebezpieczeństwa, determinacja jest u Was ogromna. Ty oraz Twoi bliscy jesteście bezpieczni, taka jest tutaj dodatkowa informacja, więc nie musisz się martwić o bliskich, zajmij się sobą. No i oczywiście przy takich energiach <laughs> to mamy, że energia osiągnie tutaj w tę pełnię ekstrema, więc uważajcie, kochani, na kłótnie, na sprzeczki, bo bardzo często przy tych 5 buławach to jest również wojowanie, tak? To jest bitwa, to jest... Oczywiście to jest świetne i warto rozmawiać, ale używajcie argumentów merytorycznych, no bo tu właśnie emocje będą bardzo, bardzo na wysokim poziomie. Uważajcie na to, żeby nie skrzywdzić osób, które są Wam bliskie i potem będzie Wam po prostu przykro. Panna. Panna, 9 buław i 9 i dziewiątka jako pustelnik. To jest Wasza karta oczywiście w tarocie. Myślę, że to będzie czas na chwilę przystanku dla Was, odpoczynku, przegrupowania sił, zorientowania się, co jeszcze można zrobić, co poprawić, czemu jeszcze należałoby się przyjrzeć bardziej wnikliwie, bo mamy tutaj zmęczonego wojownika, tak? Dużo się widocznie działo w Twoim życiu, Panno, ostatnimi czasy i po prostu jesteś już pełna zwątpienia i nawet niewiary w to, czy uda Ci się dosięgnąć celu. Pamiętaj, że w tej karcie masz bardzo prosty przekaz. Nie trać celu, nie trać nadziei, nie trać wiary. Potrzebujesz chwili odpoczynku? Okej, ale potem otrzep kurz, popraw koronę i ruszaj po swoje. Tym bardziej, że w Twoich doświadczeniach, droga panno, no tutaj sam pustelnik nawet o tym mówi, ta mądrość doświadczeń przeszłych, przykrych i pięknych masz w sobie. Wiesz doskonale, że w ciszy i spokoju wykuwa się te miecze zwycięstwa. Ty, panno, wiesz o tym najlepiej i ten czas właśnie poświęcisz na tego typu proces.
Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy w kartach dodatkowych. Zastanów się dobrze, co musisz zostawić za sobą, co musisz odpuścić. Przyjrzyj się, co po prostu cię irytuje, denerwuje, co powoduje, że jesteś w stanie rozedrgania, niepokoju, niepewności. Zastanów się, co zostawić już za sobą, czego nie brać w dalszą podróż. I co mamy z Królowej Wyroczni Księżyca? Czas obfitości rozpoczyna się dla ciebie. Piękny moment, kiedy będziesz, droga panno, pełnymi garściami zrywała owoce, których wcześniej nasiona posiałaś, tak? Jeszcze chwila, jeszcze chwileczkę, jeszcze dosłownie parę metrów ci brakuje do celu. Jeszcze troszeczkę uzbrój się w cierpliwość, spokojnie pomyśl, co zostawić za sobą, z czym się już pożegnać, żeby ci nie ciążyło na tej nowej drodze i żebyś nie była aż tak bardzo zmęczona, droga panno. Dobrze, co mamy uwagi? Waga. Waga 8 buław i słońce. Wow. Uff. No, drogie wagi. <laughs> Wszystkie ręce na pokład. Umysł, serce, działanie. Wszystko jest skierowane na jeden cel, na sukces. I ten sukces masz tutaj w dopowiedzi oczywiście. Słońce przynosi radość, szczęście, witalność, siły, energię, rekonwalescencję, pełne zdrowie fizyczne, psychiczne, intelektualne. 8 buław mówi, że będziesz bardzo dużo się komunikować, bardzo dużo spotkań, bardzo dużo różnych ważnych spraw będziesz załatwiała, albo właśnie sobie uzmysławiasz w tej chwili w tę pełnię, że to już jest najwyższa pora, żeby tym się zająć. Sukces przed tobą na pewno. <laughs> Piękny czas triumfu, sukcesu, zadowolenia, dobrego zdrowia i bardzo dużej witalności. Medytacja i kontemplacja. Jaka tutaj jest wskazówka i rada dla ciebie jeszcze na ten. Dobrze się uspokój, pomedytuj, pokontempluj, w jaki sposób właśnie wrzucić te wszystkie ręce na pokład i jak poprowadzić swoje działania, żeby kilkutorowo trafiły one w sam środek tarczy, tak? W sam środek celu. Co macie jeszcze w dopowiedzi? Zmęczenie, ale też odporność, kochani. Jesteście silni niż wam się wydaje, jesteście mocniejsi niż wam się wydaje. Zobaczcie, mimo naprawdę dużego natłoku obowiązków, spraw, wy jesteście w stanie naprawdę wiele udźwignąć.
Będziecie tym zaskoczeni prawdopodobnie, jak wielką witalnością i siłą fizyczną się będziecie odznaczać w ten czas pełni i w najbliższe 2 tygodnie. To bardzo fajnie, bo możecie naprawdę wiele spraw załatwić, wiele spraw poukładać po to, żeby osiągnąć to, na czym Wam zależy. Skorpion. Skorpion, 8 mieczy i 7 buław. <laughs> 8 mieczy. Kochani, no nie chcecie czegoś widzieć, nie chcecie o czymś rozmawiać. Izolujecie się od czegoś. Niektórzy może są po prostu wręcz izolowani. To może być jakiś pobyt w szpitalu albo no, odizolowanie po prostu od wszelkich spraw, dramatyzowanie. Takie poczucie, że nie mam na nic wpływu, że to, co się dzieje, to już tak musi być i trudno. Do tego jeszcze obudowujecie się bardzo swoimi argumentami, nie chcecie czegoś do siebie dopuścić, przed czymś się bronicie bardzo intensywnie. Tu w tę pełnię może być nawet bardzo gorąco z tego powodu, więc uważajcie po prostu na emocje, bo, <laughs> no proszę, co powiedziałam, zbliża się ogniste apogeum. No właśnie, w tę pełnię naprawdę możecie wybuchnąć, możecie już dłużej nie wytrzymać i wykrzyczeć swoje. I dodatkowy przekaz, pora na wyjście, że tak powiem, z ciemnicy nocy i ruszenie do przodu w światło dnia. Od czegoś będziecie się chciały uwolnić, drogie moje. Coś już po prostu nabrzmiało na tyle, że nie będziecie chciały dłużej w tym tkwić. Dobrze, co mamy u strzelca? Strzelec, 6 mieczy i głupiec. <laughs> No cóż, strzelczyk zaczyna jakiś nowy etap w swoim życiu, jakąś nową przygodę, w którą wkracza z impetem, z zadowoleniem, z nadzieją, z ciekawością przygód, jaka ta podróż oferuje. Nie widzi niebezpieczeństw, nie widzi potrzeby nawet, żeby się tutaj przed czymś chronić. Wierzy w swoją gwiazdę, wierzy w swój czas. Do tego jest to jeszcze czas, w którym Kochane moje, no odzyskujecie troszeczkę wyższy poziom świadomości. Być może dla niektórych to jest krótka podróż też taka fizyczna, może jakiś wyjazd gdzieś, w jakieś nowe rejony, w których jeszcze nie byliście, w jakąś nową przygodę. Na pewno ten czas będzie czasem wyjścia z cienia w strefę światła, tak? Czyli wyższy poziom świadomości, większa radość, dużo nadziei, dużo jasności, wysokie wibracje, fajny, bardzo budujący czas. Jaką macie jeszcze wskazówkę? No właśnie to, co <laughs> powiedziałam, zbliża się koniec ciężkiego czasu, zaczyna się dla Was coś fajnego, coś jasnego i tu macie, zaakceptujcie to, co przynosi Wam los, zaakceptujcie to, co wszechświat Wam daje, co Wam stawia na drodze, zaakceptujcie to w pełni, z pełnym akceptacją i zgodą z dobrodziejstwem inwentarza, tak, które dostajecie. Dobrze, co mamy u koziorożca? Koziorożec. 7 mieczy i sprawiedliwość. 7 mieczy i sprawiedliwość. Drogie koziorożce. Chyba pora wyjawić, jakie są wasze prawdziwe intencje, bo może długo utrzymywaliście je dla siebie w jakiejś tajemnicy. Celowo czegoś nie mówiłyście, czy nie mówiliście. Pora na nowe rozwiązania, pora na nowy osąd sytuacji. Tym razem nie bądźcie podejrzliwi, nie manipulujcie faktami, nie oszukujcie też samego siebie, tylko spójrzcie troszeczkę sercem na tą sytuację, tak? Co wam podpowiada intuicja, co wam podpowiada serce? Dla niektórych jest to informacja, że sprawy, które długo się ciągnęły, były niejasne, nawet podejrzewaliście, że coś tam jest w tym prawie zmanipulowane. Dostanie swoje światło i dostanie swój wyrok, który powinien być, jeżeli wszystko robiłeś, drogi koziorożcu, uczciwie i prawie, powinien być na twoją korzyść. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy w dopowiedzeniu. Wnieść do tej sytuacji miłość. No właśnie, to jest to, o co prosi właśnie sprawiedliwość. Jeżeli cokolwiek robisz, cokolwiek osądzasz, może prowadzisz jakąś sprawę, może jesteś adwokatem, sędzią, wnieś do tej sytuacji miłość. Nie możesz tylko podejrzewać, że ktoś ma złe intencje. Otwórz swoje serce, otwórz swój umysł i pomyśl, poczuj, co tak naprawdę powinno się tutaj zadziać, tak? Ścieżka dla ciebie jest otwarta. Zobacz, tutaj masz drabinkę i tu masz nowy świat, nowy początek, nową przestrzeń do zagospodarowania. Musisz tylko podjąć decyzję.
Ok. Co mamy dla wodnika? Popatrzmy. 7 denarów i 8 buław. Kochane moje wodniczki, chyba na to coś dobrze zasiałyście, długo czekałyście na coś, co właśnie w tę pełnię może się objawić. Możecie dostać jakieś wiadomości, informacje i to z wielu źródeł, które potwierdzą, że wasz tok myślenia, działania był prawidłowy i dzięki temu, no właśnie, twoja ciężka praca przyniesie owoce. Zobaczcie, jakie te karty zawsze się świetnie dogadują ze sobą. To jest dla mnie zawsze <laughs> zaskakujące przez tyle lat. Ale to jest piękne. To jest piękne, że one tak cudownie ze sobą gadają. Tak, twoja ciężka praca zacznie przynosić owoce. Dostaniesz tego namierzalne dowody, że tak powiem. I co w związku z tym, zaufaj temu, co za chwilę do ciebie przychodzi. Jeżeli jesteś niepewien, czy dobrze zasiałeś, czy dobrze zrobiłeś, to tutaj energie wyższe cię zapewniają absolutnie tak. Zaufaj, że wszystko, co do ciebie przychodzi, co jest ci przeznaczone, co jest twoje, napłynie do ciebie, tak? I ryby. Rybki kochane mają kochanków i 3 puchary. <laughs> Dużo radości, dużo spotkań, dużo spontanicznych takich rozmów z osobami, które są ci życzliwe, bliskie, które cię rozumieją, które cię wspierają, które są twoimi partnerami w każdym calu. Mamy kochanków, może jest wybór jakiś przed tobą, wybór osób, które mają ci dalej towarzyszyć w twojej podróży, które mają być twoimi przyjaciółmi. Być może będziesz się nad tym zastanawiała, droga rybo, z kim ci będzie dalej po drodze, kto cię dopełnia, kto cię rozumie, kogo lubisz, z kim ci jest po prostu dobrze. Dla niektórych jest to ostrzeżenie też, że być może będziesz musiała, droga rybko, powalczyć o swoje miejsce, bo nie jesteś jedyna do ręki swojego wybranka lub swojej wybranki. Może ty będziesz musiała wybierać też między dwiema opcjami, tak? Bo ktoś tutaj jest trzeci, kto No właśnie, tam gdzie dwóch bije, tam trzeci korzysta. Uważajcie na to. Nie pozwól, by przeszłość cię hamowała. To jest też informacja dla niektórych rybek, którym się nie wiodło do tej pory w relacjach, w związkach. Być może pojawi się ktoś nowy z twojego towarzystwa, najbliższego, z twojego grona przyjaciół. Daj temu szansę, tak? Daj temu szansę. Nie pozwól, żeby te przykre doświadczenia zamknęły cię na miłość, zamknęły cię na nową znajomość. Bądź na to otwarta. I patrz, masz kwitnienie, rozkwit, tak? Rozkwit czegoś nowego, emocjonalnego, na pewno. Rozkwit. Pięknie. Kochani, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za Wasze wszystkie lajki, komentarze, dzielenie się filmami, za Wasze maile, SMS-y, wiadomości od Was. Z całego serca Wam dziękuję. To jest ogromny zwrot taki energetyczny, pełen wdzięczności z Waszej strony, który po prostu uskrzydla i dzięki czemu chcę się po prostu dalej to robić. Bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam serdecznie i życzę wspaniałych doznań w tę pełnię. Do zobaczenia, pa pa.